Modelki, modele zaprezentowali na sobie kolekcję firmy Campione. Specjalnie na dziś został przygotowany showroom marki. Modelki, modele oraz hostessy wskażą, gdzie on się znajduje. Tak właśnie w tej chwili został odkryty nowy model X C sześćdziesiąt, tak długo wyczekiwany. Nad makijażem modelek czuwała marka M A C Cosmetics. W jaki sposób i za pomocą jakich kosmetyków zostały wykonane makijaże modelek, tego będą mogli Państwo się dowiedzieć w specjalnie przygotowanym stoisku. Tam również czekają na Państwa zapachy zarówno damskie, jak i męskie z perfumerii Douglas. A jeśli coś przypadnie Państwu do gustu, będzie można dzisiaj dokonać zakupu. Teraz nadszedł ten moment, ten długo wyczekiwany, bo przez dziewięć lat. Zapraszam do, do oglądania auta.